T V, a w dzisiejszym odcinku ustanowię nowy rekord świata, no bo sam go właściwie to wymyśliłem. Mianowicie przejdę trzy najtrudniejsze gry, czyli Minecraft, Fortnite oraz, moi drodzy, jeszcze Valorant. Także zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. No i już bez zbędnego przedłużania lecimy. Dobrze widzowie, tak jesteśmy już w Fortnite. Odpaliłem sobie stoper i będę sobie liczył czas, ponieważ wszystko jest na czas. Mam nadzieję, że, że mniej niż godzinę uda mi się minąć z tym, z tym challenge'em, bo to naprawdę już któryś raz nagrywam. Także możecie mnie pocieszyć subskrybiciem lub łapką w górę. Dobra, widzę, że tutaj parę, paru gości leci, cztery, pięciu łącznie. Cześć, na tego jednego. Dobra. Dobra, leży. Dobra. Leżysz. Nice, dobra. Nice, medalion. Biorę sobie i samerę. Mój teraz to jest już koks.
Gościu bez broni był.
Poważnie. Patrz. Normalnie mam... Uuu, ale hedzik. Dobra, mi coś na kewa, nie masz nic na kewa, to słabo. Siema ziomek! Essa! Essa z tobą! Essa z tobą, ziomek! Łatwo! Nice! Pierwszy winek w Fortnite. Ja już mam ustawiony sobie seed, jak ktoś chce, to można sobie zatrzymać i tam skopiować. A ja spróbuję pobić y, swój rekord mniej więcej. Tutaj mam taki seedzik i zaczynamy. Muszę zrobić cały netherite'owy set, no bo w tym speedrunie jestem najlepszy. Kiedyś wykręciłem tutaj yy, nie godzinę, tylko minutę. Minutę, pięć sekund. Także mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. Mi się podkładka pod myszkę skończyła.
Dobra, tutaj sobie szybko przejdziemy. Łódkę postawimy. Tu mi się wsiada. Bo jestem tak przyzwyczajony do przycisków z Fortnite'a, że tutaj ja Minecraft wy tutaj przekopujemy szybciutko. Trafiłem, trafiłem, trafiłem. Gdzie ja to mam? Ja tutaj całe y, E Q zrobione. I ja nie mogę nic trafić. No to już... Ja nie wiem, gdzie co ja mam. No chyba... Chyba mi się udało. Minecraft był szybki za pierwszą próbą, także możemy już lecieć sobie do Valoranta.
To, co zrobiły. Nieważne.
Dobrze, nice. Let's go.
Teraz to bez znaczenia.
Ja sobie zawsze kupuję Ghosta, bo to jest moja ulubiona broń, taka podręczna. trzydzieści sekund na zakupy. Sprawdzę jeszcze, ile czasu zostało. A jednak, jednak nie sprawdzę.
Klacz!
Wygrana!
Nie jestem tylko waszą uzdrowicielką.
Jak się na farcie udało! Ja bym tego gościa...
Wykończyłam to.
Leży?
Cel załatwiony.
Przeładowuję. Leci bomba.
Dobra.
Widzę wroga na A.
Mam gotowego ulta.
Został jeden wróg.
Nice. Dobra, jeszcze jeden ziomek.
Przeładowuję.
Dobra, ej, ale fajny skin.
Ostatnia runda połowy.
Sam
Widzę wroga na A.
Zabieram wizję.
Uuu, ale mu dałem A W P, chłopie.
Próbowaliście, <laughs> ale zjawiłem się ja.
Nice. Łatwo.
Zamiana stron. Punkt meczowy.
Let's go!
Obrońcy wygrywają.
Win! Nice, G G's. Teraz szybko muszę wyjść do pulpitu. Widzowie, udało mi się zaliczyć challenge w trzydzieści siedem minut i pięćdziesiąt pięć sekund. Jestem bardzo zadowolony. Może jeszcze kiedyś nagram drugi odcinek, kiedy będę ten rekord ślubował, w sensie będę go y, pobijał. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę, suba i no już, papa. Pa.